Wszystko, co musisz wiedzieć o ekstrakcie z lukrecji gładkiej. Zawarta w lukrecji glabradyna ma działanie depigmentacyjne i rozjaśniające, więc doskonale radzi sobie z przebarwieniami. Silnie nawilża, wygładza, działa przeciwzapalnie, reguluje funkcjonowanie gruczołów łojowych i jest bardzo skutecznym antyoksydantem, który wymiata i neutralizuje wolne rodniki.
Dzisiaj pokażę Wam takie kombo, jakiego jeszcze na moim kanale nigdy w życiu nie było. Kombo, na które wpadłem sam, ale które robi maksymalne efekty w dość krótkim czasie. Także zapraszam Was, jedziemy z tematem.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party.
Witam Was bardzo gorąco i ponownie na moim kanale Kacper Beauty Expert. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. W dniu dzisiejszym wjeżdżam do Was z kombo. Z kombo pielęgnacyjnym, ze składnikami aktywnymi, które po prostu robią maksymalną robotę w ciągu kilku minut. Z przełomowym kosmetycznie preparatem aktywnym w połączeniu z drugim preparatem, który robi niesamowite efekty oczyszczania, detoksykacji skóry, wyrównania kolorytu, działanie anti-aging, działanie stabilizujące funkcjonowanie gruczołów łojowych, jak i również zmniejszenie przetłuszczenia się skóry. Ponadto, jeżeli nie macie skóry tłustej, problematycznej, trądzikowej, to takie kombo zapewni Wam oczyszczenie skóry, detoksykację, wyrównanie kolorytu i później wsparcie działania kosmetyków aktywnych, które później aplikujecie. Takie kombo Was wyniesie 33 zł. Jesteście dumni? Tak, ja jestem bardzo dumny, że mogę Wam takie kombo tanioszkowe zaoferować, które stosujecie maksymalnie 2 razy w tygodniu. Nie robicie go codziennie, ponieważ jest ono bardzo intensywnie działające i działanie jest naprawdę bardzo mocne. I tutaj możecie uzyskać maksymalne oczyszczenie skóry, zmniejszenie również przebarwień, jak i również detoksykację skóry. Po prostu ta skóra jest taka promienna, jest taka zrewitalizowana, po prostu cudowna. Więc pokażę Wam to kombo, jak łączymy, co, gdzie i o której godzinie, w jakiej formie i jak aplikujemy. Także jak najbardziej tutaj wszystko będzie powiedziane. I teraz tak, oczyszczacie sobie skórę najlepiej wieczorem, czyli wykonujecie demakijaż, oczyszczanie właściwe żelem do mycia twarzy i później, uwaga, uwaga, aplikujecie tego hita. Ziaja Pro Jest to maska zwężająca pory. Nie tylko, bo ona genialnie też nawilża skórę. Program oczyszczający do skóry tłustej i mieszanej. Ja nie mam skóry tłustej i mieszanej, a składniki aktywne pozwalają używać ten produkt przy każdym typie skóry. Producent mówi nam tak, że maska działa ściągająco, wyraźnie zmniejsza pory, intensywnie i głęboko nawilża oraz zapobiega nadmiernej utracie wody. I mamy tutaj ekstrakt z oczaru wirginijskiego, z białej herbaty, z lukrecji gładkiej, która bardzo silnie rozjaśnia przebarwienia, działa antyoksydacyjnie, wymiata wolne rodniki, działa anti-aging, działa łagodząco na skórę. I prowitamina B5 D-pantenol, tak? Ale to nie na tym się skład nie kończy, ponieważ mamy tutaj właśnie teraz analizując pełny skład wodę, nośnik przenikania propylenglikol, transporter przenikania substancji aktywnych w głąb skóry, ekstrakt właśnie z oczaru wirginijskiego. Później mamy właśnie ekstrakt z lukrecji gładkiej, która jest tutaj odpowiedzialna za rozjaśnienie przebarwień, za rewitalizację, za nawilżenie, za wygładzenie. Ekstrakt z białej herbaty, który ma bardzo dużo antyoksydantów i działa globalnie anti-aging i działa bardzo silnie regulująco na skórę. Przywraca jej tak naprawdę prawidłowe funkcjonowanie. Później mamy oczywiście w składzie pantenol, zagęstnik, nośnik przenikania, fenoksyetanol, nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących. I teraz tak. Produkt ten jest w ogromnej pojemności, on kosztuje na stronie Ziai i w sklepach Ziai 30 zł. On ma konsystencję tutaj jeszcze świeżo używane, także nie będę musiał nabierać i będę mógł Wam tu pokazać żelu. To jest żel, więc jest to produkt, który też można używać samodzielnie. Nakładacie na 5-10 minut, po czym go spłukujecie i robicie dalszą pielęgnację. Aczkolwiek ja mam dzisiaj dla Was takie kombo, które naprawdę podrasowuje efekty tego cuda. I teraz tak, maska ma cudowny skład, jest to forma żelowa, ona się wchłania całkowicie w skórę i zanim ją zdążycie zmyć, to ona się całkowicie wchłania. I robi też sama w sobie robotę, bo fajnie nawilża, fajnie rozświetla, rozpromienia, daje taki baby skin, glass skin, także jak najbardziej. Ten produkt może być używany w trakcie używania retinolu bądź kwasów, tu nie ma żadnego problemu. I teraz moje kombo polega na tym, że na oczyszczoną skórę nakładacie sobie porządną ilość tej maski Ziaja Pro. I teraz tak, czekacie od minuty do półtora minuty na to, aż ta maska się wchłonie w waszą skórę, czyli ona musi się całkowicie wchłonąć. Może pozostać taki delikatny efekt klejenia. I tylko i wyłącznie na tym się skupmy. Nie może być to maska mokra na twarzy. Ona ma się wchłonąć. I jak ona się już wchłonie, aplikujecie na buzię to. Więc teraz tak, 30, no i 2 zł, czyli tam 3 w regularnej. Ziaja, liście zielonej oliwki, oliwkowa maska kaolinowa z cynkiem, oczyszczająco ściągająca. Proszę bardzo.
Wygląda ona tak. I co nam producent tym razem o tej masce mówi? Polecamy maskę głęboko oczyszczającą, zawiera esencję z liści zielonej oliwki, glinkę, kaolin, tlenek cynku. Ma charakterystyczną konsystencję, szybko wysycha, no do tego nie dopuszczamy, halo. Jest propozycją natychmiastowej poprawy wyglądu skóry w mini dawce. Doskonale oczyszcza, detoksykuje i redukuje niedoskonałości. Może być stosowana codziennie, no nie powiedziałbym. I teraz tak, jeżeli chodzi o skład. Mamy wodę, mamy krzemionkę, mamy glicerynę w składzie, która nawilża skórę. Później mamy właśnie cynk, mamy pantenol, ekstrakt z liści zielonej oliwki, jak najbardziej jest w składzie, występuje on w INCI, także nie ma żadnego problemu. I właśnie mi się podoba ta dermobaza kaolinowo-cynkowa, ponieważ mamy tutaj działanie kaolinu, czyli który wykazuje właściwości łagodzące i stabilizujące prawidłowe funkcjonowanie skóry, plus cynk, który mineralizuje nam skórę, plus działa regulująco na skórę i rozświetla i rozpromienia skórę. No i właśnie kombo polega na tym, że aplikujecie sobie to, czekacie, aż to się wchłonie i na 5 minut na niezmytą tą maskę ściągającą nakładacie liście zielonej oliwki na następne 5 minut. Jeżeli zobaczycie, że ta maska z Ziai, zielona oliwka, zaczyna Wam zastygać, nie możecie dopuścić do tego glinek. Nigdy w życiu nie dopuszcza się do zaschnięcia, ponieważ wyschnięta glinka, zniszczenie bariery lipidowej i wprowadzenie ponowne w skórę syfu, który został wyciągnięty. Także jeżeli widzicie, że glinka zasycha, zraszacie buzię tonikiem, wodą w mgiełce, nakładacie mokrą glinkę i mokrą glinkę spłukujecie. Więc połączenie tego i tego trzymacie do 10 minut na buzi, tak? Bo tutaj czekacie, aż to się wchłonie i na niezmyty produkt Ziaja Pro nakładacie liście zielonej oliwki na następne minut 5. I po tych 5 minutach spłukujecie i przystępujecie do normalnej, rzetelnej, prawdziwej pielęgnacji swojej skóry. Czyli tonizacja, serum, krem do twarzy i tylko i wyłącznie tyle, tam krem pod oczy i tak dalej. Kombo może być używane w trakcie używania kuracji retinolowej bądź kwasów. W zdecydowanym stopniu przyspieszy też to proces detoksykacji skóry, czyli skóra, która przechodzi wysyp na retinoidach albo na kwasach. No to takie kombo wspomoże taką skórę w redukcji jak najszybszej tych niedoskonałości i tych nowych wykwitów, które powstawają w momencie detoksykacji, oczyszczenia skóry bądź odnowy komórkowej, jak retinol przedziera się coraz głębiej. W przypadku skóry, która jest nieproblemowa, nie jest tłusta, tak jak moja, no to tutaj mamy efekt glass skin, rozświetlenia prawdziwego detoksu skóry, oczyszczenie skóry na poziomie level hard i to jest po prostu takie przyjemne oczyszczenie, że ta skóra wygląda po prostu jak lustro.
Autentycznie mamy lustro na twarzy, mamy baby skin. Ta skóra jest tak nam zadowolona i tak szczęśliwa z tego oczyszczenia skóry. Ta skóra wygląda niesamowicie. Jest taka gładziusieńka, jest taka zrewitalizowana, jest taka wygładzona. No po prostu cud, bajka, rewelka. Także produkt ten ogólnie może być używany solo, tak? Czyli że nakładacie, trzymacie 5 do 10 minut, spłukujecie, też tak można. Aczkolwiek podrasowany glinką oliwkową z Ziai, która ma dodatek jeszcze cynku, daje nam cudowne efekty połączenia naprawdę aktywnego kombo i prawdziwego oczyszczenia, detoksykacji, rozświetlenia, rozpromienia skóry. Lukrecja gładka też działa anti-aging i stymuluje syntezę kolagenu, także jak najbardziej tutaj mamy bardzo mocne działanie. To jest efekt porównywalny do oczyszczenia skóry profesjonalnego, tylko wiemy, że w gabinetach oczyszczenie skóry jest badziewne, ponieważ skóra jest niszczona alkoholem, denat, bariera lipidowa, później przechodzi się do manualnego oczyszczania, później jest na to jeszcze, nie daj Boże, nakładany kwas keratolityczny i później różne plastikowe szajsy na twarz są nakładane i pacjent niby wychodzi szczęśliwy, a później w domu jest piekło, przebarwienia, blizny, rozregulowana skóra, pory na maksa rozszerzone. A tutaj mamy taki bezpieczny ala mini zabieg combo do użytku domowego za 33 zł. Te maski Ziai są często na promocji za 2 zł, wtedy można śmiało zrobić zapas. Zarówno tą maskę, jak i tą można używać osobno, ale podrasowane obie razem aktywnie działające dają prawdziwy, z prawdziwego zdarzenia rzetelny, bardzo integralny i intensywny efekt oczyszczenia skóry, takiego detoksu. Ta skóra jest odtruta. Ta skóra jest autentycznie odtruta. Po prostu jest jaśniuteńka, jest oczyszczona, nie jest rozwalona bariera lipidowa, nie jest ta skóra taka wysuszona. Ta skóra jest po prostu taka oddychająca, taka rześka i przy każdym typie skóry możecie śmiało używać takie połączenie integralne aktywnych dwóch produktów. Ze względu na to, że maska jest aktywnie żelowa, jeszcze nam glinka pozwoli wtłoczyć te składniki w głębsze warstwy skóry, także jak najbardziej. Glinek nie łączy się z kwasami złuszczającymi, nie łączy się z żadnymi innymi, ale połączenie obu masek aktywnych, które nie zawierają keratolityków, a zawierają substancje ze sobą spójne, no to połączenie mamy tutaj w zdecydowanym stopniu idealnie integralne, ponieważ właśnie cynk będzie też nam fajnie skórę detoksykować i odtruwać. Jeżeli chodzi o skórę tłustą, problematyczną, trądzikową, to z całą pewnością zauważycie redukcję niedoskonałości, zasuszenie niedoskonałości i szybsze znikanie niedoskonałości. A jeżeli jeszcze po zmyciu tego komba na to nałożycie maść Kailas na przykład, no to już po prostu efekty będą bardzo, bardzo mocno zauważalne. Ta skóra będzie po prostu tętniła energią, będzie taka gładziusieńka, będzie taka promienna, będzie taka lustrzana. No po prostu będzie rewelacja. Z prawdziwego zdarzenia gorąca rewelacja. Także takie kombo za małe pieniążki, które naprawdę robi mega efekty w dość krótkim czasie i przynosi prawdziwy detoks skóry, prawdziwe oczyszczenie przed wielkim wyjściem, przed makijażem, No po prostu cudo, ta skóra będzie zupełnie inaczej się zachowywać. Jeżeli macie też skórę łojotokową, no to na przykład przed wielkim wyjściem można sobie zaserwować takie kombo, żeby właśnie makijaż wyglądał pięknie, żeby skóra była wyregulowana, żeby gruczoły łojowe prawidłowo funkcjonowały, wykorzystując przy tym samym potencjał działania przeciwzapalnego kosmetyków. Bez zastanowienia halo, mamy połączenie integralne substancji, wszystko będziecie mieli podlinkowane w opisie na dole. Na te maski liście zielonej oliwki polujcie w internetach, nawet są po 2 zł czasem. Ona kiedyś miała zły skład, a teraz ma wzorowy skład, także jak najbardziej gorąco Wam polecam połączenie jednego i drugiego. I mamy dosłownie domowe, profesjonalne spa w domu za małe pieniądze w ilości nieskończonej, ponieważ na produkt ma ogromną flaszkę i jak naprawdę można tutaj sobie zrobić i sobie, i mężowi, i bratu, i mamie, i tacie. Można zrobić każdemu kombo, tak? Taką prawdziwą detoksykację skóry, takie odtrucie i wyczyszczenie bez uszczerbku dla bariery hydrolipidowej. Także ja jestem szczęśliwy, że takie kombo mogłem Wam dzisiaj przedstawić. Także jeżeli Wam się dzisiejszy film podobał, kciuk w górę, jak nie to w dół. Wysyłam Wam pozytywną energię, serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj. Kocham Was bardzo i do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło, buziaczki wielkie, pa!